Kwiaty przystosowały się na wiele różnych sposobów do bycia zapylanymi przez owady. Przede wszystkim kwiaty mają pewne preferencje co do grup owadów, które, przez które te kwiaty chcą być odwiedzane. I o tym świadczy kolor, o tym świadczy zapach, o tym świadczy kształt kwiatu. Kolory ciemna czerwień są zazwyczaj niewidoczne dla pszczół, ale są dobrze widoczne dla motyli i dla ptaków. Dlatego kwiaty, które są zapylane przez motyle albo przez ptaki, często mają właśnie głęboką czerwień. Często kwiaty, które mają mocny zapach, są zapylane przez owady, a nie przez ptaki, bo ptaki mają stosunkowo słaby węch. Kolejną rzeczą jest właśnie ten kształt kwiatu. Często rośliny mają takie kwiaty, do których trudno się do środka dostać. I wtedy to musi być bardzo silny owad, taki na przykład jak trzmiele, które mają tyle siły, żeby rozepchnąć płatki, żeby się dostać do środka, do nektaru i do pyłku. Mówi się o funkcji zapachu również repelentnej, żeby odstraszać niektóre owady, które tylko pasożytują na kwiatach i kradną pyłek i kradną nektar. Część kwiatów się tak broni przed pszczołą miodną. Mało się mówi o tym, że pszczoła miodna poza zapylaniem wielu gatunków roślin często również jest pasożytem wykradającym nektar i pyłek. Mi się wydaje, że słonecznik jest takim spektakularnym dosyć przykładem dostosowania się rośliny do wielu różnych zapylaczy, prawda? Ta wystawa kwiatowa jest olbrzymia, ma dużo nektaru i odwiedzany jest przez bardzo dużo różnych gatunków much. Dzięki temu, które na takim słoneczniku się chętnie spotykają w celu kopulacji albo jakichś towarzyskich, prawda, innych spraw. Czasem panowie się zbierają na takich, panowie muchy się zbierają na takich kwiatach i wspólnie wysyłają feromony, żeby wspólnie skuteczniej przywabiać samice. Na pewno kształt, kolor i zapach kwiatów nie jest dla nas. Jest zdecydowanie dla e, owadów i po to, żeby przywabiać te konkretne owady, z którymi dobrze sobie, e, dobrze z nimi współpracują.